Witajcie w kolejnej części naszego wyzwania Czytamy pozytywną dyscyplinę w klasie. Nazywam się Agnieszka Gołąbek, jestem nauczycielem języka angielskiego z dwudziestoletnim stażem, edukatorką pozytywnej dyscypliny rodziców i nauczycieli szkolnych i przedszkolnych, a prywatnie mamą dwunastoletniej Hani. Dziś spróbuję Wam przybliżyć treść rozdziału szóstego naszej książki, zatytułowanego Komunikacja oparta na szacunku. Spróbujemy odpowiedzieć sobie na trzy pytania. Pierwsze pytanie, czym w ogóle jest komunikacja oparta na szacunku? Drugie, czym są bariery komunikacyjne? I trzecie, w jaki sposób budować relacje z naszym uczniem właśnie na tym szacunku oparte. W pozytywnej dyscyplinie staramy się stosować takie podejście, że człowiek dorosły jest równocześnie uprzejmy i stanowczy wobec dziecka. Co to oznacza? To znaczy, że jeżeli jesteś uprzejmy, to obdarzasz swojego ucznia, swoje dziecko szacunkiem. I jeśli przy tym wszystkim jednocześnie zachowujesz stanowczość, okazujesz szacunek sobie i sytuacji, w której się znajdujesz. To znaczy, że możesz stawiać odpowiednie granice z zachowaniem szacunku do siebie i do dziecka w jednym czasie. Myślę, że to, czego powinniśmy się uczyć nieustannie jako nauczyciele, to budowania relacji poziomych z naszymi uczniami. Co to znaczy? To znaczy, że powinniśmy okazywać naszym uczniom ogromną wiarę w ich kompetencje, okazywać im, że bardzo zależy nam na tym, aby poznać ich zdanie, ich myśli, ich punkt widzenia i jak najbardziej odchodzić od modelu, który przez lata królował w szkole, że nauczyciel to ten wszechwiedzący, który znajduje się tu, a uczeń dużo, dużo niżej, próbujący dogonić swego mistrza. Czyli totalna relacja pionowa, gdzie jest ten, który jest lepszy i ten, który jest gorszy. A zupełnie nie o to nam chodzi. Czyli staramy się zachowywać, budować relacje poziome, które będą relacjami partnerskimi z naszymi uczniami. Czemu czasem nam to nie wychodzi? Dlaczego te nasze relacje z uczniami nie zawsze są dobre? Myślę, że bardzo często powodem są bariery komunikacyjne. Cóż to jest? Cóż to są bariery komunikacyjne? Są to komunikaty, wypowiadane przez nas, które powodują opór w uczniach, czyli nie zapewniają im, nie, nie powodują, że uczniowie chcą wejść z nami w interakcję, że chcą z nami współpracować. Podam Wam kilka przykładów takich barier komunikacyjnych i chciałabym, żebyście pomyśleli, jak Wy czujecie się w tym momencie, kiedy ja do Was tak mówię i czy macie ochotę na podjęcie jakiejkolwiek współpracy z moją osobą. No to zacznijmy. Ile razy mam Ci powtarzać? Głuchy jesteś? Jak to tego nie wiesz? Kiedy ty się w końcu weźmiesz do roboty? No i co zrobiłeś? Tylko mi nie mów, że nic albo że to nie twoja wina. Jak czuje się uczeń, jak ty teraz jako nauczyciel czujesz się, słysząc ode mnie takie komunikaty? To są typowe bariery komunikacyjne. We mnie powodują opór, lęk, absolutną niechęć do współpracy. Jeżeli wydaje Wam się, że zdarzają Wam się takie bariery komunikacyjne w, w czasie rozmów z uczniami, to co powinniście zrobić? Myślę, że warto y, zapisywać sobie nawet czasem te bariery, czyli te, te polecenia, te komunikaty, które są pełne czasem złości, emocji niepotrzebnych i próbować zmienić je na takie pozytywnie brzmiące. Pokażę Wam, jak to można zrobić. Do pierwszego komunikatu, kiedy powiedziałam do ucznia, zapytałam go, czy jest głuchy, ile razy mam mu powtarzać. Załóżmy, że to była sytuacja, kiedy uczeń nie wykonał jakiegoś obowiązku. Mogę do niego powiedzieć tak. Słyszałam, że nie chciałeś podjąć współpracy w czasie przerwy. Przedstawisz mi swoją wersję zdarzeń? W drugim przypadku, kiedy zapytałam, jak to nie wiesz, kiedy się weźmiesz do roboty, mogę powiedzieć, jeśli nie będziesz potrafił sobie poradzić z tym zadaniem, daj mi znać, być może będę mogła ci pomóc. W przypadku trzeciej historii, kiedy uczeń nabroił coś i pytamy właśnie, co takiego narobiłeś i tak dalej, i tak dalej, możemy zadać bardzo ciekawe pytanie. Jak myślisz, co możesz zrobić w przyszłości, żeby uniknąć takiego problemu, żeby rozwiązać ten problem, żeby uniknąć takiego zdarzenia? Bardzo jest ważne to, w jaki sposób mówimy do uczniów, ponieważ wtedy budujemy z nimi więź. W książce naszej Pozytywna dyscyplina w klasie w szóstym rozdziale macie podane pięć budulców, takich sposobów, technik na budowanie komunikacji opartej na szacunku. I chciałabym dzisiaj Wam je przybliżyć.
Od czego w ogóle możemy zacząć? Ja osobiście zachęcam Was do pracy nad zmianą nastawienia do uczniów, szczególnie tych, którzy sprawiają Wam kłopoty. To jest bardzo istotne, jakie intencje masz wobec ucznia i jak on Ciebie odbiera. Myślę, że warto zamiast zakładać, co uczeń myśli, co tam sobie czuje, dlaczego akurat w taki, a nie inny sposób zachował się, zamiast się domyślać i oceniać jego zachowanie, zbadać fakty, zadać mu pytania, zapytać, dlaczego tak się zachowuje, czemu nie odrobił pracy domowej, czy coś ważnego wydarzyło się i przeszkodziło mu w realizacji jego zadania. Tutaj niezwykle pomocne są pytania pełne ciekawości. Natomiast uważajcie, żeby one mogły zadziałać, ważne jest to, żebyście rzeczywiście byli ciekawi tego, co uczeń chce Wam opowiedzieć, jaki jest jego punkt widzenia. Uczniowie to czują, czy ty pytasz dlatego, że chcesz się dowiedzieć i pomóc mu rozwiązać problem, czy pytasz, bo chcesz go złapać na gorącym uczynku i udowodnić, o, widzisz, wiedziałam, że taki jesteś, wiedziałam, że tak zrobisz. To bardzo ważne, jakie jest nasze nastawienie i dlaczego y, zadajemy to pytanie pełne ciekawości. Ja osobiście przyznaję Wam, że pytania pełne ciekawości wciąż ćwiczę, zapisując je sobie w takim specjalnym notatniku, ponieważ naprawdę nie jest to łatwe i wymaga pracy, ale takiej, która się na sto procent opłaca. Drugą techniką komuni- budującą komunikację z naszym uczniem jest analiza. O co w tym chodzi? Chodzi o to, żebyśmy zamiast wskazówek, które najczęściej są wykładem przemądrego nauczyciela, który wie, dlaczego coś się wydarzyło, co potem nastąpiło, jak uczeń powinien teraz się z tym czuć i co zrobić, żeby dać uczniowi, zamiast tego naszego mądrego wykładu, możliwość przeanalizowania tej sytuacji samodzielnie, żeby on sam mógł przejść od punktu zero do momentu, kiedy w tej chwili próbuje wyciągnąć jakieś wnioski. Czyli dajmy sobie taki przykład. Uczeń zgubił książkę, zgubił podręcznik i to nie jest pierwszy raz. Przychodzi Wam zgłosić, nie mam podręcznika, zgubiłem podręcznik. Więc zamiast y, pójść w stronę wykładu, czy jakiegoś nawet ględzenia, no widzisz, jak to z tobą jest, ty zawsze, pewnie znowu nie uważałeś, położ- nie odłożyłeś na miejsce, to teraz idź, poszukaj w plecaku, poszukaj na ławce, pod ławką, a jeszcze teraz zapytaj Zosię, Franię i kogoś tam jeszcze, bo może oni widzieli. Nie, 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 w ogóle nie o to chodzi. Jeżeli uczeń zgłasza wam, że zgubił coś i nawet jeżeli to jest kolejny raz, to zapytajcie go, tak? Zapytajcie go pytaniem pełnym ciekawości, Co się mogło wydarzyć, tak? Gdzie pamięta, że ostatnio miał tą książkę? Niech on spróbuje odtworzyć sobie tą sytuację, niech on próbuje przeanalizować, co działo się po kolei. Następnie możecie użyć świetnej techniki tak zwanej prośby. To powiedz mi o tym coś jeszcze. I co dalej? A co teraz możesz z tym zrobić? W tym momencie, po pierwsze, uczeń bierze odpowiedzialność za swoje czyny. Po drugie, uczy się, jak skutek w skutku jakimś, czyli w tym zgubieniu książki, może odnaleźć przyczynę, dlaczego ją zgubił. Poza tym ćwiczy samodzielność, ćwiczy odpowiedzialność, naprawdę wszystkie kompetencje, które są mu niezwykle potrzebne teraz jako uczniowi, a będą jeszcze bardziej potrzebne w życiu dorosłym. Dlatego stosując analizę, dając uczniowi możliwość przeanalizowania sytuacji, która miała miejsce, dajemy mu możliwość rozwijania się. Do tego Was bardzo, bardzo zachęcam. Trzecia technika budowania relacji opartej na szacunku zachęca do rezygnacji z bycia kierownikiem. Takim kierownikiem, który daje mnóstwo wskazówek. Musicie zapamiętać jedną ważną rzecz, że jeżeli dajemy dużo wskazówek naszym uczniom, troszeczkę wyręczamy ich z myślenia i brania odpowiedzialności za to, co mają zrobić i wprowadzamy pewien rodzaj zależności, który niestety nie buduje chęci do współpracy. I w tym przypadku myślę, że bardzo ważne jest, żeby zupełnie zrezygnować z dawania wskazówek, a znowu przejść do zadawania pytań, do prośby, do zachęty. I jeżeli, po czym poznać, że jesteście takim kierownikiem? Jeżeli macie takie sytuacje, że bardzo często powtarzacie te same komunikaty swoim uczniom i czujecie ogromną irytację, ponieważ oni wciąż was nie słuchają, to to może znaczyć, że nadużywacie wskazówek, poleceń, że dzieci po prostu już się tak bardzo do tego przyzwyczaiły, że one już tego w ogóle nie słuchają. A w tych poleceniach i wskazówkach nie ma nic, co mobilizowałoby je do myślenia, co, co dawałoby im takie poczucie, że to one mają zaplanować jakieś działanie, mają się podzielić jakimiś rolami, a do tego powinniśmy ich zapraszać i mobilizować, bo to uczy ich działania w grupie, pracy w szkole i naprawdę takiego używania też wyobraźni w różnych sytuacjach. No i dajmy na to, że mamy taką, taką, taką opcję. Zbliża się koniec przerwy, w klasie jest niesamowity bałagan, no i trzeba się przygotować do kolejnej lekcji. Wchodzicie do tej klasy, jeżeli jesteście nauczycielem dającym wskazówki, to mówicie: Uwaga, moi drodzy, za chwileczkę jest dzwonek, bardzo proszę, następna lekcja to matematyka. Proszę schować angielski, wyciągnąć matematykę. Franek, podnieś papiery, Janek, otwórz okno, Zosia, wytrzyj tablicę i, i dzieci wszystko wiedzą, co mają zrobić, natomiast nie za bardzo mają ochotę to robić. Są zmuszane, mają tylko i wyłącznie dawane wskazówki i polecenia i to niczego ich nie uczy. A jeżeli wejdziecie do klasy i powiecie, moi drodzy, za chwilę będzie dzwonek na lekcję, bardzo byłabym wdzięczna, gdybyście teraz posprzątali salę i przygotowali ją do zajęć. I wtedy to uczniowie przejmują inicjatywę i to oni wiedzą, co trzeba zrobić, żeby przygotować tą salę do zajęć. A jeżeli tego nie wiedzą, to znaczy, że dla Was to jest zadanie na godzinę wychowawczą, żeby to z nimi omówić, żeby ustalić pewne zasady, jak sala powinna wyglądać, co trzeba zrobić przed końcem przerwy i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę myślę, że to się rewelacyjnie sprawdza, a dzieci też mają takie poczucie ogromnej sprawczości, które jest im też potrzebne w budowaniu poczucia wartości. I myślę, że naprawdę warto spróbować. Kolejną, czwartą już techniką budowania komunikacji opartej na szacunku jest docenianie. Zamiast oceniania, zamiast krytykowania, zacznij doceniać swoich uczniów. I nie chodzi o to, żebyś tylko zauważał ich wspaniałe sukcesy i wyczyny, które, nie wiem, udaje im się osiągnąć na tle szkoły czy klasy. Bardziej chodzi o taką uważność, która polega na zauważaniu wysiłku, które dzieci wkładają w zrobienie różnych rzeczy w szkole. I jeżeli będziesz próbował docenić dziecko za to, że włożyło wysiłek, to będziesz je coraz bardziej zachęcał do współpracy, a więź między wami będzie coraz silniejsza. Mało tego, jeżeli wy będziecie budować więź z waszymi uczniami przez docenianie, to to jak fala popłynie dalej na klasę i dzieci zaczną w ten sam sposób traktować siebie. W tym przypadku naprawdę cudownie działa stosowanie, organizowanie spotkań klasowych. O tym, jak je organizować i na czym polegają, dowiecie się w kolejnych odcinkach. Ostatnim już budulcem komunikacji opartej na szacunku jest uznanie, że nasi uczniowie mają prawo do odmiennego punktu widzenia. Mają prawo posiadać inne zdanie niż my.
I to, co nas bardzo często gubi, to adultyzm, czyli oczekiwanie od uczniów dorosłego sposobu myślenia, co jest praktycznie niemożliwe, ponieważ ich mózg osiąga dojrzałość dopiero w okolicach dwudziestego czwartego roku życia. I w jaki sposób my mówimy do tych uczniów, chcąc, aby oni tak w sposób dojrzały i odpowiedzialny na te nasze pytania odpowiedzieli? No na przykład mówimy: jak mogłaś zrobić coś takiego? Zawiodłam się na tobie. Ile razy mam ci powtarzać, że musisz pracować systematycznie? Dlaczego ty nigdy nie potrafisz pracować w grupie? Czy zdajesz sobie sprawę, jak trudna jest twoja sytuacja? Czy uczeń, słysząc takie komunikaty, czuje wsparcie, czuje, że nauczyciel jest kimś, jakimś partnerem, który chce pomóc mu rozwiązać problem? Nie, myślę, że czuje głównie wstyd i poczucie winy i nie ma w ogóle ochoty na współpracę i myśli, że jest do niczego. To, co jest bardzo też ważne tutaj przy tym punkcie adultyzmu i, i tego dawania uczniowi prawa do tego, żeby posiadał inne zdanie, inny punkt widzenia, jest uznanie też tego, że nasi uczniowie mają totalnie inne priorytety niż my. I jeżeli my uważamy, że matematyka to bardzo ważny przedmiot dla nich, bo matura, bo uczy logicznego myślenia, to absolutnie nie musi to tego samego oznaczać dla naszych uczniów i oni matematykę będą mieli daleko, daleko za przyjaciółmi, spotkaniami, ciuchami, muzyką i innymi rzeczami, które dla nich są w tym momencie najważniejsze i mają do tego prawo. Dlatego zamiast oceniać, osądzać uczniów, zachęcajmy ich do analizowania swojej sytuacji, do próby zrozumienia siebie i innych, do tego, żeby potrafili wyciągać wnioski i oceniać, jak sytuacja, w której się w danej chwili znajdują, może wpłynąć na ich życie, na ich oceny, na ich przyszłość w szkole, na coś, co jest dla nich ważne tu i teraz. Budujmy, a nie niszczmy. Doceniajmy, nie oceniajmy. Podsumowując, jeśli zdecydujecie się na stosowanie pięciu budulców komunikacji opartej na szacunku, skorzystają na tym nie tylko wasi uczniowie, ale również wy. Stosując techniki takie jak poszukiwanie faktów, analiza, zachęcanie, pytania pełne ciekawości, docenianie, okazywanie szacunku, będziecie wzmacniać swoich uczniów, zachęcicie ich do y, samodzielności i do działania. Będą lepiej współpracować, a więzi między wami a nimi będą naprawdę silne.
W szóstym rozdziale przeczytacie jeszcze o czterech technikach zachęcających do komunikacji. Znajdziecie również ćwiczenia, które możecie wykonać ze swoimi uczniami. Ja ze swojej strony zachęcam Was gorąco do wprowadzania pozytywnej dyscypliny w Waszych klasach, ponieważ jestem przekonana, że Wasza praca odmieni się i przyniesie Wam mnóstwo satysfakcji. Życzę Wam wspaniałych, pełnych szacunku relacji z Waszymi uczniami. Pozdrawiam.